Jak widać, nawet jajecznicy nie mogę zjeść w spokoju, bo muszę to koniecznie nagrać i nakręcić. Ten kanał mnie wykończy. Przepis jajecznica dla debila. Myślę, że jajecznicę każdy umie z lepszym lub mniejszym powodzeniem ogarnąć. Pokażę Wam taką wersję moją, może delikatnie niestandardową. Każdy w tym temacie powinien sobie poradzić, nawet największy tuman. Będzie to jajecznica eko, bio. Z produktów, które zalegają w lodówce i za chwilę mogą się przekręcić, a po co marnować koryto, po co marnować michę. Smażymy na smalcu od mamusi, najlepszy tłuszczyk. Wkroimy oczywiście paróweczki. Spytacie, ile w nich mięsa? Nie wiem. Jak na prawdziwego cebulaka przystało, cebulka maleńka. Jeden z składników, które sprawiają, że ona będzie eko, to fasolka, której nie miałem do czego wykorzystać i mogłaby czasami zajść pierzynką pleśniową. Wspaniałe, wspaniałe jajeczka. Ile z nich zużyję? Jeszcze nie wiem, to będzie freestyle jak zwykle. Trzeba jeszcze do tego dodać szczere chęci i możemy zaczynać. Le, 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 le. Le, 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 le. Ty, że on się niby do mnie uśmiecha, czy jeszcze kiepa pali? Ja pierdolę. Troszkę soli, troszkę popieprzyć. Tyrydyrydym. Parówki. Cebula. Ho! Trzeba to troszeczkę rozmerdać. Niech to wszystko się unora w tym tłuszczu, w tym smalcu. Pełna moc. Desant.
I merdamy. Nie mogę się powstrzymać. Ma się ten fetysz. Voila! To uczucie, gdy wiesz, że będziesz zajadał się za chwilę dobrym gównem. Siu! No i można wpierdyczać.